Siema, siema, tak jak widzicie, po drugiej stronie można sobie zaparkować, jest przejście podziemne, można nawet dużymi stanąć, później wam pokażę. Jest to darmowy parking w Lizbonie, dam namiar współrzędny oczywiście, cały weekend można tutaj stać. No i tutaj mamy już plażę blisko, elegancko.
You got to believe something, something, something. Okay, sunrise after party.
Jest.
Welcome back again. The world of the sunrise.
After party down today on the beach. Sunrise 2008. After party.
No, woda jest zajebista, powiem ci. W porównaniu do Grecji, jak byłem tydzień temu. Wtedy Grecja, dzisiaj Portugalia, w Lizbonie. Woda w oceanie jest bardzo zimna. Oczywiście mi to bardzo pasuje, jak jest taka lodowata.
Bo stojąc w wodzie, to na pewno nogi by zmarzły. Ale jak się pływa, to jest spoko. Woda mniej więcej ma 10 stopni, bo w Portugalii była za ciepła, miała ponad 20. Także tutaj można zajebiście się ochłodzić, a wychodząc jest 30 stopni ponad, ciepły wiaterek. Także jest idealnie. Także miłego weekendu. Wszystkim życzę dużo słonka i tak dalej. I oczywiście uśmiechu i humoru. <laughs> Siema, siema. Pozdro jeszcze z Portugalii. Bez względu, czy słońce, czy deszcz. Ćwicz, trenuj i z bólu wrzeszcz. Ja jadę z tematem, nie wiem jak wy. Nara, miłego dzionka, uśmiechu i słonka i się widzimy, nie? A jak? No i zimne piweczko brzoskwiniowe, 0%, bo ja takie lubię, nie? A, ale zimne z lodówki, zajebiste, nie? Zdróweczko oczywiście, jakby nie było i czymkolwiek, nie? No oczywiście ćwiczcie i się kurwa nie poddawajcie, nie bądźcie jakiś fucking pussy, nie? A jak? Żeby nie było lipy. Na obiadek oczywiście owoce morza z makaronem, a jak?
Come catch me, babe. I'm falling.
Tak jak widzicie, tu jest plaża blisko, tu jest darmowy parking dużymi, tu można wjechać, wyjechać rano, wieczorem, bo w południe jest dużo aut, a my z autobusami stoimy z kolegą elegancko, nie? I nara! Zapraszam na kolejny odcinek, nie? I się widzimy, nie? A jak?